Dziś zabierzemy Państwa na wyjątkową wyprawę do Zamku Świny, zabytkowego zamku obronnego, a od początku XVII wieku również zamku mieszkalnego, położonego we wsi Świny koło Bolkowa na Pogórzu Kaczawskim w Sudetach. Przemierzymy jego majestatyczne mury, podziwiając je z lotu ptaka. Przygotujcie się na ekscytującą wizualną podróż w czasie i przestrzeni, która pozwoli Wam poczuć klimat tego historycznego miejsca z zupełnie nowej perspektywy. Pierwszy gród na skalistym płaskowyżu Pogórza Wałbrzyskiego i Kaczawskiego został wzniesiony już około roku 900. Legenda głosi, że założycielem tego zamku był Biwoj, giermek czeskiej księżniczki Libuszy. Według opowieści podczas polowania uratował ją przed dzikim odyńcem. W podziękowaniu za jego odwagę Libusza nadała mu herb, świnia głowa, oraz ziemię, na których wybudował swoją obronną siedzibę. Tak powstał dzisiejszy Zamek Świny. Historia Zamku Świny, choć złożona, jest dobrze udokumentowana. W XIII wieku istniał tu gród kasztelański, który pełnił rolę przygranicznej warowni. Po zlikwidowaniu kasztelanii w drugiej połowie XIII wieku zamek przeszedł w ręce prywatne, stając się własnością rodu Świnków, który nadał mu swoją nazwę. W XIV wieku zamek został przebudowany na murowaną twierdzę, a w XV wieku rozbudowany przez Gunczela von Schweinchen, który wzniósł nowe skrzydło zamku i walczył z bandami rabusiów. W 1620 roku, po wojnie trzydziestoletniej, zamek przeszedł wielką modernizację. Jan Zygmunt Świnka wzniósł nowe mury, bastiony oraz zwodzony most, co miało wzmocnić jego funkcję obronną. W czasach jego panowania Świny stały się jedną z najpotężniejszych siedzib w regionie. Jednak po śmierci Jana Zygmunta w drugiej połowie XVIII wieku zamek popadł w ruinę. Po wojnach i licznych zniszczeniach w 1769 roku został sprzedany, a jego własność kilkakrotnie się zmieniała.
Nazwa Świny przez wieki ulegała różnym przemianom. Z czasem przyjęła formę Schweinhaus, co oznacza dom świń. W wyniku germanizacji zmieniły się także nazwiska rodu Świnków. Zamek był świadkiem wielu dramatycznych wydarzeń, ale zawsze pozostawał symbolem potęgi i dumy swojego rodu. W XX wieku Zamek Świny trafił w ręce różnych właścicieli, którzy podejmowali próby jego renowacji. W 1905 roku obiekt został zabezpieczony przez Związek Przyjaciół Bolkowego Gaju, a następnie stopniowo otwierano go dla turystów. Niestety, podczas II wojny światowej zamek został uszkodzony, a po wojnie stał opuszczony. Obecnie po przejęciu zamku przez nowych właścicieli rozpoczęto intensywne prace mające na celu jego rewitalizację. Zamek Świny to niezwykłe miejsce, które z pewnością warto odwiedzić. Majestatyczne mury, barwna historia i piękna lokalizacja czynią z tego miejsca obowiązkowy cel podróży dla pasjonatów historii i natury. Mamy nadzieję, że dzisiejsza wizualna podróż zainspirowała Was do osobistego odkrycia tego wyjątkowego miejsca. Nie zwlekajcie. Zamki, historie i widoki czekają właśnie na Was.